Każdy z nas pewnie już spotkał się z brakiem motywacji. Po prostu się nie chce. Ludzkie odczucie towarzyszące nam co jakiś czas. Jak sobie z tym radzić? Odpowiedzi szukali eksperci.
Podejmujemy temat motywacji, czyli myślę bliski każdemu z nas, bo każdy z nas całe życie sam się motywuje, chce być motywowanym. Tematy, jakie podjęliśmy, to między innymi motywacja w pracy, czyli jak motywujemy siebie w pracy, ale też jak motywujemy się do zmiany pracy.
Jednak podjęcie takiej decyzji często jest złożonym procesem.
No, na naszą motywację wpływa wiele czynników i w kontekście zmiany pracy to te czynniki są i takie wewnętrzne, i zewnętrzne, prawda? Niemniej jednak jest gro takich elementów, które są stałe, jak wynagrodzenie, jak rozwój zawodowy, jak powiedzmy jakaś ustalona ścieżka kariery, więc to trzeba wyważyć, czy te elementy, które powodują, że chcemy zmienić pracę, są na tyle ważne, żeby to zrobić.
Motywacja związana z pracą była ważnym, choć nie jedynym tematem dzisiejszej konferencji. Prelegenci poruszyli kwestie związane między innymi z motywowaniem w dobie A I w odniesieniu do edukacji i świata gospodarczego. Na zakończenie omówili aspekty automotywacji, czyli co zrobić, żeby chciało nam się chcieć.